Cześć moi drodzy zdrapkowicze, witam Was w kolejnym odcinku i na dzisiaj mam zdrapki za 60 zł. Dawno nie było krzyżówki i superlinii, więc na dzisiaj je zakupiłem. Trzymajcie kciuki za jak najlepszy wynik oczywiście i zapraszam Was do oglądania. Serdeczne pozdrowienia dla Piotr Turski, Oliwia Brynkus, Nekomi B, Tabaluga, Jakub Falkowski, Matix, Jawa TS, Antoni Niedogoni, Emilia Wojciechowska, Bartek Prestiżgacha oraz Kamil Gabryszewski. No to zaczynamy. Pierwsza zdrapa 500 od ręki. Szukamy banknotów. Oczywiście im więcej, tym lepiej. Mamy tak sakwę, podkowę, diament, monety, bankomat, safe, koniczynę, sagan oraz furgon, więc niestety nie ma nic. Kolejna zdrapka, szczęśliwe linie. I pierwszym symbolem na zdrapce jest diament. I czy mamy taki diament? O, jest jeden i tylko jeden. Drugim symbolem jest księżyc. Mamy jeden, drugi, trzeci. Mamy truskawkę tu i tu, ale to nam niestety nie daje nic. Także zdrapka, moi drodzy, jest przegrana. Teraz Lucky 7-7. Zaczynamy od bonusu. Słoneczko. Wygrywające liczby 12, 28, 1 i 35. Jest tak 27, 8, 36, 14, 13, 30, 26, 3, 6, 34. Więc kolejna pusta zdrapka. Wielkanocna gra. Szukamy dwóch takich samych symboli. Mamy baranek wiadro, wiadro baba, drzewo jelonek, jajka słońce, tęcza kurczak, marchew biedronka, tulipan zając, drzewo baba oraz zając i marchew. Czyli kolejny pustak. No to teraz zróbmy sobie super linię. Starsza siostra szczęśliwych. Pierwszy symbol na zdrapce to jest diament. Czy mamy taki symbol? Jest tylko jeden, tak.
I ostatni symbol, moneta. Jedna i druga. Także tutaj w tej zdrapce też linii się nie udało otworzyć. Niestety obie te zdrapki liniowe są przegrane. Więc przechodzimy do zdrapki 500 tysięcy w banku. I mamy tak, wygrywające liczby 16, 15, 40, 23 i 9. Jest tak 5, 7, 9. O, mamy wygraną 10 zł. Super. 23 i kolejna wygrana i mamy dyszkę 20 zł już. 3 i lecimy dalej. 21, 13, 32, 4, 26, 24, 11, 40, 30 zł mamy. 16 i 40 zł. 22 i dalej 1, 35, 8, 15, kolejna dyszka i 25. Super, 50 zł jest na zdrapie, ale fajnie. Rewelacja. No, w sumie pierwsza <laughs> wygrana dopiero i 50 zł. Ekstra. Dobra, to teraz zrobimy sobie krzyżówkę, a mój pierwszy milion zostawimy sobie na końcu. I tak, co przyniesie ta krzyżówa? Dobrze, moi drodzy, a więc stał się jakiś cud. Udało mi się wygrać cokolwiek w krzyżówce, dlatego że utworzyłem słowo bonusowe. I co pod tym słowem jest? No, 20 zł, także elegancko. Odcinek skończy się już na plusie. Super. A przed nami jeszcze jedna zdrapka. Mój pierwszy milion. Także zobaczymy, co on przyniesie. Bonus mamy złoto, czyli niestety nic. A wygrywające liczby są takie jak 23, 12, 47, 30, 26. Jest tak 39, 37, 41, 3, 44. Dalej 21, 9, 22, 5, 46, 17, 13, 32, 19, 42, 14, 34, 1, 10, 6, 28, 27, 25, 8 i 45. Także niestety droga zdrapka zawiodła, ale i tak plusik na odcinku jest, także zróbmy sobie podsumowanie szybkie, co z tego wyszło. Także wygrały dwie zdrapki, ale konkretnie 50 zł przyniosło 500 tysięcy w banku i 20 zł przyniosła krzyżówka, czyli 70 zł to jest moja wygrana, 60 to była inwestycja, także 10 zł na plusie. Fajny, pozytywny odcinek, mam nadzieję, że w kolejnych również będzie dobrze, na które Was serdecznie zapraszam. Także do następnego. Cześć!